Kurde. Skanio! Patrzcie się, jaką gość ma suwnicę zarąbistą. Zajebista sprawa. A co ja mogę tu robić? O, mam swoje nowe narzędzie, będziemy testować. O, czekajcie, to nie to. O, stary se zamówił w końcu. Kto wie, do czego to służy? W oryginale. Co to będzie? Możecie się pomylić, albo nie możecie. Zdecydujcie, co to jest. A teraz look at me, mate. Listen carefully. I say something very important for you. When you changing fucking clutch in Scania. Się majstry, skrzynia już się tutaj ładnie rozeszła, a gość do mnie tak mówi: Przemo, ty faktycznie się kurwa wymieniasz, a nie chuja, nie mechanik. Jak ty chcesz kurwa skrzynią odjechać, to ty się jeszcze wału nie ściągnął. Ty, ja mówię, ty popatrz faktycznie. Widzisz? Jednak macie rację, nie nadaje się do tej roboty. Kurka wodna. No nie, majster? Koło fortuny, mordy. Ile to masz? 600 ile przejechane?
80.
680. Nie, źle, jeszcze rolki nie pospadały z łap. Ale koło fortuny jest. Piękna sprawa. Scania! Remember, kurwa! Every time when you change clutch in Scania, need replace fucking seal ring under fucking, fucking, fucking flywheel. Look! Oil. Everything is brud. Jest brudne. Dust. Oil. <laughs> Nie no, mordeczki. Jeśli ktoś robi sprzęgło w Scanii i nie wymienia uszczelniacza, kopać po jajcach, pamiętajcie. Tu z wierzchu, jak patrzyłeś od dołu, obudowa, łączenie perfekto, suchutko. Ściągasz koło, jest usrane, ulane. No i co? Ściągasz skrzynię prawie 2 godziny, nie wymieniasz simeringu, składasz 3 godziny i co? I za miesiąc powtórka od nowa. Patrzcie się, jak tu jest umyte. Jest tak zlane olejem, że dramat. Jedynie tylko tu było widać delikatne zapocenie, jak kręciołek się wkłada. No i co, majstry? Zostawiacie te simeringi, czy będziecie je robić? Pamiętajcie, u najlepszego wymieniacza z Podkarpacia wymiana simeringu kosztuje tyle, co wymiana sprzęgła. Więc przeliczcie sobie sami, czy warto zaoszczędzić te kilka stówek i nie wymieniać tego simeringu. Resztę pozostawiam wam. Przemyślcie to, prześpijcie się, zluzujcie gadki. Oczywiście hejterów pozdrawiam serdecznie i zachęcam do udzielenia się w sekcji komentarzy, bo warto, naprawdę warto. O, Now look is much better. Widzicie, mordeczki, jak ładnie wymyte, przygotowane, simmering zabity śrubą jak zawsze. Teraz to można składać i spać spokojnie i wiedzieć, że klient nie będzie później miał jakichś roszczeń, pretensji, zaniechań i czego tylko może dusza zapragnąć do ciebie. Bo wie, że jest to zrobione dobrze i uczciwie przede wszystkim przy jednej robocie ze sprzęgłem. Pamiętajcie. Sorry za brudny aparat. Ładnie mamy umyte. Oczywiście mamy tutaj pompę oleju z hamulcem wałka. I pomimo tego, że pokrywka jest pozmianowa z o-ringiem, i tak wymagała mojej ingerencji. Pamiętajcie, nie bagatelizujcie zapłoceń i wycieków. Lepiej to zrobić, jak skrzynia jest zdjęta, jak później przez to małe okienko. Ładnie sobie benzynka obeschnie, jeszcze troszeczkę obdmuchamy i składamy. O, teraz troszkę lepiej. Patrzcie się, majstry. 600, ile to ma? 680, patrzcie się. Gwoździk ma wyrąbane, o. To już jest popuszczony tutaj, wiadomo, nie? Ale o, lata luźno. Sprzęgło nie było jakieś najgorsze, ale łożysko to już pokręciłem wam. Łożysko już było słabe, rolki w łapie też były słabe. Wykręcamy gwoździka. To gwoździk jest, powiem wam, że no, zużyty. Nie będzie naciągnięcia klienta. A co tutaj? Standardowo. Podkładka została na wałku. Jeszcze chwila, moment i autko by stanęło. A najlepsze jest to, że przed nami jeszcze jest grzybuś dzisiaj, a mamy godzinę 22. Ale no. Chce się w weekend pić szampana, to trzeba troszkę nadzarwać, nie, mordeczki? Wasze zdrowie będzie, spokojność. Wywalamy, działamy dalej. Walimy, kurka wodna. Mamy 24:20. Robimy kasowanie błędów, sprzęgło skalibrowane. Wybieraczek zrobiony, grzybek wymieniony, sprzęgiełko wymienione. Sprawdziliśmy tutaj na liczniku 657 tysięcy, 18 rok, 18. I Smerfik wraca na drogę, na podkarpackie, cudowne, ułańskie, fantastyczne drogi. Możecie pomachać panu kierowcy, będziecie jechać. Ładny taki Smerfik. No i chuj, kończymy to i trzeba jechać do domu spać. Bo rano znowu Scania.